Cześć, witam na swoim kanale. Dzisiaj będzie odcinek o cebuli dymce, a mianowicie o tym, jak podpędzić tą naszą cebulkę, żeby ona jak najszybciej się ukorzeniła, jak najszybciej zaczęła rosnąć. Ten zabieg, który teraz będę wykonywał, można było wykonać już z 2 tygodnie temu i wstawić taką oto tackę z ziemią do tunelu, ale że jest to sytuacja, w której wykonuję to właśnie teraz, dlatego tą tackę zatrzymamy sobie w kotłowni. Wy możecie to trzymać w garażu, w jakimś pomieszczeniu, gdzie jest w miarę ciepło, ponieważ jeśli byśmy wystawili ją teraz do tunelu, temperatura by mogła nie pomóc w osiągnięciu tego celu, który chcemy. Od razu odpowiadam na pytanie, dlaczego nie sadzić już cebuli, ponieważ moim zdaniem sadzenie cebuli wiosennej teraz jest błędem, jest po prostu jeszcze zbyt niepewna pogoda, a jeśli chcecie już jakąś sadzić cebulę, to możecie teraz wysadzić sobie ewentualnie cebulę jeszcze zimową. Jeszcze można, jeszcze ona mało wiele dobrze to przetrwa. Co będzie nam potrzebne? Tak jak widzicie, tacka tu jest uzupełniona podłożem zwykłym do produkcji rozsad, do wysiewu warzyw, do sadzenia również. Jak widzicie, jest ona dość intensywnie zlana wodą. Dlaczego tak? Ponieważ takie oto cebulki, dymki, im szybciej trafią do wilgotnego podłoża, tym one szybciej zaczną rosnąć. Po co to w ogóle robimy? Zasada jest taka, że w takiej wielodoniczce, jak wsadzimy sobie cebulę, one o wiele szybciej zaczną wypuszczać korzenie, o wiele szybciej również zacznie wyrastać szczypior, co po prostu nam pomoże w znacznie szybszym wzroście, w znacznie szybszym zbiorze tych oto warzyw. Sadzenie jest, wiadomo, bardzo proste. Delikatnie, do połowy. Jedną cebulkę w jedną komóreczkę. Przez to, że jest podłoże wilgotne, ona bardzo szybko puści korzenie. I teraz, co ważne, jak widzicie, ja tej cebuli nie zaprawiałem. Tą cebulkę ja sobie przygotuję grunt i tam dodam wszystko, co potrzeba do zabezpieczenia.
Podlewanie takich cebul też nie jest jakoś bardzo skomplikowane, ponieważ ja pierwsze podlanie wykonałem z góry, następne wykonam już na tackę. Na tackę, na której stoi ta multidoniczka, wielodoniczka, jak zwał, tak zwał. Nie wybieram nawet samych największych cebul, bo to nie ma sensu najmniejszego. W zeszłym roku sprawdzałem razem z wami i po prostu dymka, czy wsadzimy ją taką malutką, czy taką dużą, ona osiąga mało wiele takie same rezultaty w plonowaniu. Taką oto wielodoniczkę utrzymujemy tak jak teraz w cieple do momentu. Spójrzcie, to już sama cebulka zaczęła wypuszczać. Jest ona w ciepłej kotłowni, dlatego już zaczyna startować. Taką cebulkę należy trzymać w ciepłej kotłowni do chwili, aż będziemy sadzić. Będzie to też fajny test. Zobaczymy, która cebula lepiej wyrośnie. Czy taka podpędzana, czy sadzona tradycyjnie do gruntu. I tacka jest zrobiona. Tak jak mówiłem, taką tackę ja będę przechowywał w kotłowni, w ciepłym, żeby ona jak najszybciej mi się ukorzeniła, jak najszybciej wyrosła. <clears throat> Wsadzał ją będę całą razem z tą bryłą przerośniętą korzeniami do gruntu, ale to pokażę już w kolejnych filmach. Tak jak wspominałem, podlewał będę już teraz tylko wyłącznie do tacki. Spowoduje to po prostu szybsze puszczanie korzeni przez cebulki, ponieważ będą one podążać w stronę wilgoci. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji kanału, do komentowania filmów i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.